Cześć, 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 mówi Ania, witam serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jak widać, planer przede mną. Ostatnio co prawda innych filmów nie robię, same planerowe. No ale taki widocznie mam czas. Przede mną planer i czas na kolejną tygodniówkę. O ile w poprzedniej nie pokazywałam, co ja tam mam zrobione, to teraz w ramach przypomnienia mogę pokazać. Bo film już na kanale jest. Future Log. Czytelnia na razie niewypełniona, pierwsza strona. Tu już widać, że częściowo coś tam robię w tym planerze, no bo wiadomo, czas mija. No i kolejny, drugi tydzień stycznia. I chyba zacznę, żeby tak nie przedłużać, od Dutch Dora. W sumie jedną stronę wziąłem, jedną stronę wziąłem. Znów będzie koronka. Mam jeszcze, można powiedzieć, z poprzedniego przygotowaną, więc teraz znów ją. Znowu sobie nie tak przecięłam. No dobra, trudno. Nie będę się tym przejmować. No, koroneczka jest delikatna, ale tak sobie myślę i może spytam, chociaż kiedy będę nagrywać następny film, nie dzisiaj, ale nie wiem, czy będziecie miały szansę odpowiedzieć. Muszę przetestować, czy na YouTubie jest takie możliwe jakieś tam robienie zadawania pytań, na takich, trochę jak na Instagramie w sumie. Czasami mi tego brakuje, żeby rzucać pytanie. No bo jak sądzicie, czarna czy czerwona koronka tutaj by pasowała? Mam czarną, to czerwoną też w sumie mam. Ale tak sobie myślę, że mogłaby tutaj jedna i druga wyglądać całkiem atrakcyjnie. Tak sobie myślę, że w następnych tygodniach właśnie dam jakąś koronkę nie białą, tylko właśnie albo czarną, albo czerwoną. Już tu jest przyklejony na Koronkę to się troszkę gorzej odłazi. Teraz dam dla odmiany taką taśmę. A nie, nie będzie robić. No więc tak zaczęłam. Teraz no, tu nie mam wypisanego żadnych granicznych dat miesiąca, więc tygodnia. Tutaj sobie tylko tak zapiszę. Jeszcze odrobina takiego cienia. Tu są 4. Mam tu wstępnie coś naszkicowane i teraz się zastanawiam, czy ja zamierzałam tutaj dać tylko 4, czy jednak 5. Tak jak zwykle, że tutaj był pracowity ten tydzień od piątku. Pracowity tydzień jest tutaj, a weekend tu, ale zawiesiłam się widocznie. Dobra. To lecimy. Tak to wygląda. Teraz muszę jakiś cień, taki delikatniutki, delikatniutki. No dobra. Te są, rameczki są. Teraz wypiszemy No i czas na stempelki. Gdzie one są? Sobie co mam tutaj po kolei. A, tak popatrzyłam na tuszę i oczywiście trzeba będzie jeszcze tu coś potuszować. Poukładam, żeby widzieć, co biorę. Lunes, Martres. Więc ja już tutaj niezbędne rzeczy zaraz będę mieć wszystkie ogarnięte i przechodzę do ozdabiania. No tu bym sobie do góry nogami przyczepiła już. Oczywiście, jeżeli literki mają nogi. Co mogę tutaj jeszcze dać? Więc tak. Szukam sobie tutaj mojego ulubionego pisaka. O, jest.
No i najważniejsze rzeczy są. Tu sobie oczywiście zrobię tak odtąd linijki. Kiedy się nagrywa film, zdejmowanie zębami wskówek nie jest dobrym pomysłem, bo się wtedy ciężko mówi. No i co? Można powiedzieć, że teraz trzeba już ozdabiać. Bo oczywiście można by zostawić w takiej formie, ale czy to byłoby słuszne? Czy o taki efekt nam tutaj chodzi? Myślę, że nie. Będę jeszcze coś dodawać, jeżeli będę potrzebować jakichś dodatkowych ozdób. Muszę powiedzieć, że tuszowania takie na stronach podobają mi się szalenie. A teraz sięgamy po papierki. No i co nam się tu będzie teraz podobało? Coś tutaj. Tu są ładne te wszystkie. Szkoda, że po angielsku oczywiście, ale no, trudno. Ale te mi się bardzo podobają. Czytam sobie te napisy, ale to może później.
Pomyślałam o którejś z kart, ale tutaj chyba dałabym, chociaż czy ta większa mi tu się zmieści? Dam różę. Muszę powiedzieć, że szalone są te kolory w tej kolekcji. To są zupełnie, powiedziałabym zwykle, że zupełnie nie moje, ale teraz jakoś tak dziwnie ze mną grają. Więc nie będę sobie się przeciwstawiać temu. Tak się nie rozejrzałam, ale ostatnio, bo tu grasowali moi panowie. Ha, i widzę, że klej wygrasował razem z nimi. Idę szukać. Oczywiście jakaś jeszcze naklejka tu pójdzie. Albo coś. Więc to nie jest tak, że będzie tutaj tak skromnie. Niemniej tutaj trzeba. Gdzieś mam tutaj zapinkę. Bo czasami to się przydaje, jak mi się ta strona tutaj. Tu bym dała jednak kawałek jakiegoś papieru. Tu sobie patrzę, bo z tego, co ostatnio robiłam, została mi taka piękna pani tańcząca. A gdyby ją tak udrzeć, czy nie do końca tak, ale Sobie tutaj potuszuję krawędzie. Taka będę. No i co powiecie, żeby tą panią dać? Prawda, niepotrzebnie dawałam tutaj. I trochę mi na listy zadań. To jest sygnał, żeby nie przepracowywać się, nie sądzicie? Lista zadań nie może być za długa. O, tak powiem. No i dobra. Elementy papierowe, tak sobie myślę, że są. Znaczy, co ja tutaj mam takiego jeszcze? Tutaj mam jeszcze, ostały mi się jakieś kawałki granady. Ona jest taka bardziej delikatna. To nie zmienia faktu, że no popatrzcie. No. Piękność, piękności powiedziałabym. Czego jeszcze tu szukamy? Coś tego na pewno użyję. Tak, z naklejek coś. Ja jeszcze tutaj dotuszuję odrobinkę. To przykładam sobie różne elementy.
Korci mnie to dziewczę. Dać tam u góry. To muszę tak jednak wyciąć. Przynajmniej z pewnym taką drobną obwódką. Ale oczywiście tam jeszcze tutaj jakieś róże. Te naklejki to mogę powiedzieć z nieba mi spadły, bo kiedy je kupowałam, to po prostu kupiłam je, bo mi się spodobały i w ogóle nie miałam wizji w tym stylu planera. Zresztą kupiłam je tak naprawdę na październik, więc czy wtedy, co robiłam październik, który mi się przesunął na listopad, bo mi naklejki właśnie nie doszły, te w fioletach i kryształy. Tak sobie tu grzebię. Nie, powiem tak, akurat na ten tydzień, który tutaj robię, prawdopodobnie będzie potrzeba sporo miejsca na zapiski, ale jak znam życie, zostawię sobie miejsce nie w tygodniówkach, bo tu są takie bardziej, powiedziałabym, bieżąco organizacyjne, tylko potem, kiedy w następnym rzucie, że tak się wyrażę. Obetnę sobie to, bo ten fragment mi tutaj niepotrzebny jest.
I jak się Wam to widzi? Bo mnie coraz bardziej. Jeszcze sobie tutaj przejrzę, co ja mam ciekawego w naklejkach. Może kawa. Kawa zawsze na propsie. No i tutaj tak się ubogo coś cały czas jest, więc tak myślę, że coś należałoby jednak dodać. Czasami takie drobne naklejki są fajne, bo można je tak gdzieś tu i ówdzie dać delikatnie. Dać. I całkiem pasują. Tu jeszcze chciałam coś dać, tylko znów te róże są duże. Róże są duże, a ja rymuję. Może znajdę takiego coś mniejszego? A może tutaj nic już nie trzeba. Tutaj chyba to zostawię. Patrzę, ile mi czasu zajęło. No to tak już myślę. Tu gdzieś miałam co prawda takie, to były maki? No tak, to były takie polne maki, ale myślę, że one mogłyby gdzieś mi tutaj się dać przemycić. I może nieźle wyglądać. Jak sądzicie? Pasują czy nie?
Potem jeszcze przejrzę, bo tych naklejek to mam trochę więcej. Ale myślę, że to byłoby na tyle. No słuchajcie, kolejna tygodniówka gotowa. Ja tutaj mogę poszaleć. Miejsca do zapisków troszkę jest, no tutaj malutko, tak, ale zostawię sobie miejsce na zapiski ewentualnie na koniec miesiąca lub tak, chyba na koniec miesiąca. Ewentualnie zostawię sobie tutaj stronę taką jedną, o, na wszelki wypadek tutaj i będzie jak trzeba. No to słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za uwagę, za wszystkie przecudowne komentarze, bardzo dziękuję za wsparcie, to naprawdę dla mnie bardzo dużo znaczy. I słuchajcie, do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa!